Cześć łobuzy, witam Was ja, witam Was Krystyna. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnej sprawie, czyli o tym, jak możemy ograniczyć Teacher's Talking Time na naszych zajęciach. Jest to o tyle ważne, że im mniej my mówimy, to więcej czasu na mówienie mają nasi kursanci, a przecież to o to chodzi, to oni mają mówić. My, nauczyciele, mamy tylko i wyłącznie piękne głosy i tylko i wyłącznie bardzo mądre rzeczy do powiedzenia. Ale dzisiaj zastanowimy się, jak to zrobić, żeby mówić jak najmniej na zajęciach, bo to odbędzie się z korzyścią dla naszych kursantów. Będą mieli po prostu więcej czasu na to, żeby tworzyć własne wypowiedzi. Zastanowimy się, jak to zrobić, żeby ograniczyć nasze mówienie na zajęciach. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to przestać papugować i dopowiadać po naszych kursantach. Bo powtarzanie tego, co powiedział twój kursant lub kursantka, do niczego nie prowadzi. Tylko ty się z tym lepiej czujesz.
And then I went to the shop.
Oh, you went to the shop. Fantastic.
And then I bought ice cream.
Oh, you bought ice cream. Yum.
And then I watched TV.
Oh, you watched TV. Splendid. Tak więc, jeżeli jakieś piękne zdanie od twojego ucznia padło, to nie ma potrzeby jego powtarzać. Wystarczy powiedzieć good job albo wystarczy tak pokazać. Bo wtedy mamy dwa razy więcej czasu dla naszych kursantów na to, żeby mówili. Win-win situation. A nam się tak głos nie męczy. Trzeba dbać o te struny głosowe. Po drugie, mów mniej, więcej pokazuj. Możesz użyć tablicy, flashcardów, wszystkich przedmiotów, które znajdują się w klasie, a także tak zwanej komunikacji niewerbalnej, czyli gestów, mowy ciała, mimiki, żeby komunikować się ze Twoimi kursantami. Żeby zakomunikować im, czego w danym momencie od nich oczekujesz i chcesz. Okay, let's ask questions. Are you? Do you? Go. Jeżeli podajemy jakieś tutaj bardzo rozbudowane instrukcje, to nasi kursanci tego i tak nie rozumieją, więc po co tracić czas i po co strzępić język po próżnicy? No i po co zabierać ich czas, który mogliby wykorzystać na mówienie albo na przygotowanie do mówienia lub zastanowienie się, co chcą powiedzieć. Zamień rozbudowane instrukcje na krótkie komunikaty. Nie musisz używać rozbudowanych form grzecznościowych. Would you mind opening the window? Please come to the whiteboard. Do you mind coming to the whiteboard and writing something on the whiteboard?
Niepotrzebnie. Po co w ogóle? To nie jest dwór królowej brytyjskiej, żeby bawić się w takie sophisticated formy grzecznościowe. Wasi kursanci się nie obrażą, a wy po prostu osiągniecie za każdym razem dokładnie to, co chcecie, przy waszym minimalnym wysiłku i przy minimalnym okradaniu waszych kursantów z czasu, który mogliby oni po prostu wykorzystać na mówienie.
Write. Read. Try again. Okay, write on a whiteboard.
Ask Włodzimierz. Przed ćwiczeniem często myślimy, że musimy zrobić jakiś wstęp, żeby nasi kursanci weszli na obroty, żeby wiedzieli, o co chodzi. Nie musimy robić wstępu, nie musimy zapowiadać, to nie telewizja. Wystarczy, że zademonstrujemy na kursancie, który siedzi obok nas, to, co chcemy, żeby nasi kursanci w dalszej kolejności zrobili. W ten sposób im po prostu przekazujemy, jaka jest nasza intencja i czego od nich wymagamy, a nie musimy wcale tego mówić. Nie bój się ciszy. Jeżeli nikt się nie odzywa, to oznacza, że zachodzą procesy myślowe. A chcesz, żeby twoi kursanci mogli się dobrze namyśleć, zanim powiedzą jakąś rzecz, muszą się zastanowić, to znaczy, że oni intensywnie pracują. Nie zakłócaj tej ciszy, nie bój się jej, nie wstydź. To, jakim jesteś nauczycielem, wcale nie zależy od tego, jak dużo i mądrze mówisz na zajęciach, tylko ile okazji stwarzasz swoim kursantom do tego, żeby budowali swoje wypowiedzi. W jaki sposób kreujesz takie środowisko, w którym oni mogą się zrelaksować, w którym mogą się namyślić, w którym mogą po prostu zrobić większy wysiłek w kierunku tego, żeby zbudować fajną, poprawną wypowiedź. Dając im przestrzeń, dajesz im rozwinąć skrzydła, dajesz im po prostu zrobić większy postęp. Tak więc nie bój się ciszy. Enjoy the silence. Cóż, wydaje mi się, że to były chyba całkiem takie praktyczne uwagi, prawda, Krystyna?
Tak, jak najbardziej. Teraz to ja wiem, że muszę więcej mówić na zajęciach, a nie ty.
Case closed. No to do roboty. Wasza kolej. Życzę dużo zajęć, podczas których będziecie mówili jak najmniej, a najwięcej będą mówili wasi kursanci. To tyle na dziś. Over and out. Do roboty.